Halo, halo, cześć, witajcie widzowie, z tej strony Kozak. A w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym materiale robimy oczywiście to, co zawsze was prosiłem, czyli dzisiaj Among Us, dwie gierki, albo trzy, jeśli nam się uda. I dzisiaj zagramy sobie, jak wy wiecie, z Tojtkiem i trafiłem na jego customa. O, robi odcinek. Aha, okej. Dobra, dajcie suba, dajcie lajka pod tym odcinkiem i super będzie, jak będzie, wiecie. Czy kilka odcinków takiej serii z Among Us, to wiecie. Zawsze tak myślę po prostu, że jesteście super widzami, jak dacie subskrypcję, to będzie jeszcze super. Dobra, mecz zaczynamy. Okej. Dobra, ładnie zaczęte, ładnie zaczęte. Okej. Aha, crewmate'a trafiliśmy. Dobra, trzech impostorów i crewmate. No to gierka naprawdę pierwsza przegrana pewnie. Tak mi się wydaje. Trzech impostorów bez sensu w ogóle. Tak uważam. Bez sensu. W ogóle. Oj, czarny. Oj, czarny. Dead body, dobra. To znalazł. Aha, czerwony, dobra. O Jezu, trzeba wywalić kogoś. Trzeba kogoś wywalić. Na bank trzeba kogoś wywalić. Kogo tu wywalić? Kto? Kto jest? To ja. Elektryk. Ja na czarnego głosuję. Ja na czarnego. Ja tak mam podejrzenie, że to może być czarny. Jednak fajna skipa, kurde. No jednak mogliśmy dać na białego. Ale nie, to już widać, że to przegrano. Kurde, pierwsza gierka. No, że tak nam słabo pójdzie. Kurde. Nie no, przegraliśmy już. Na bank to przegraliśmy. Już mamy. Aj, kto był impostorem? To i taki oso mafia. Ma wiedziałem, wiedziałem, że czarny. Wiedziałem, wiedziałem, że czarny. Ale miałem rację, prawda? Miałem rację. Dobra, chyba zaczynamy już. Dobra. No to lecimy z tym meczykiem. Dobra, jakiś impostor by się znów trafił, co? Impo? Crewmate. Znów crewmate. A Jezu. No i na trzech impostorów. No to trochę tak słabo się trochę tutaj. Denesek. Co wy tak dziwnie tu chodzicie? Denesek, widzę. Trochę jesteś podejrzany, Denesek, wiem.
Żółty mnie zabił. No ja po czole. No żółty mnie zabija. No kto? Please, na żółtego. Żółty. Żółty. Proszę. No nie mogą. Gdzie ciało? Hmm. No, na żółtego chyba. No przegraliśmy. Kurde, czemu, czemu mnie? No i super, kurde. Żółty wyszedł z gierki. Alwaj też, może mu ino może zrobić. Okej. Hmm. Tu już żółtego nie ma. Dobra, ja pójdę za Tojtkiem. Edenesek, Edenesek to jest... Wiadomo, że to jest Edenesek. I kto? Aha, okej, Tojtek znów trafił. Bo nie no. Czemu on? Czemu ja z typem nie mogę być impo? Czemu no? Czemu? Okej. What the hell happened there? Ziom. Dobra, weszłem na jakiś inny mecz, może coś daj, bo jakby trochę mi się coś zlagowało, więc wiecie. I w ogóle dobrze się tu biega ten X D, a tam wiecie. Nie było jak. W ogóle te trzy impostorzy bez, bez sensu to w ogóle było. Szybkie mecze i ten w ogóle. Kurde, szkoda, że wyszłem. Nie mogłem zostać. Ale jakby mi się zlagowało, więc wiecie. Jak to jest czasami. Dobra. No crewmate. Czemu crewmate? No. Czemu? Mhm. Okej. No i od razu ktoś zabił. No i to jest właśnie takie porównanie i ten. O Jezu, nie, no to jest hiszpański, to ja wychodzę. Jak znów trafię crewmate'a, to nie wiem co. Się zdenerwuję. Dobra, na te dwa jakieś wejdę. Proszę. Trzy jakieś wit... Dobra, może po polsku coś. Będzie tutaj jakaś rozmowa.
Okej, dobra. No to za- chyba zaczynamy zaraz. Dobra, weszło na jakąś randomową. Nie wiem. Dobra, start jest. Impo czy crewmate? Impo czy crewmate? Wiadomo, że crewmate dzisiaj trafi. No i jeden sans w ogóle. Ty, jedna osoba w ogóle. Nie, ja liwkuję. Ja takich nie gram. Jezu, nie ma w ogóle żadnej meczu. Żadnego meczu w ogóle nie ma. Tutaj. Hmm. Czemu tu żadnego meczu nie ma? Jakiegoś ciekawego. Tu może wejdę. Dobra. Dobra, jest jakiś start. Może jakiś impo. Nie wiem. Żadnego meczu nie ma. Nie ma tu w ogóle żadnych meczów. Nie ma. Po prostu tu... No i... Nie no, bez sensu. Jezu. Trzy... Tu nie ma w ogóle żadnych meczów. I się zniszczyło. Okej, może coś jeszcze znajdziemy. Na jednym impo może. Hmm. Kurczaki, no. Tak fajnie tu się grało. Na dwa. A na trzy może. Nie, no nie ma żadnej porządnej gierki. Okej, dobra. No to dziękuję wam dziś, za dzisiejszy odcinek. I dajcie suba, dajcie lajka, bo po prostu nie mogłem żadnej gierki znaleźć. I do widzenia.